I dzień dobry, witam znowu i rozmawiamy nadal o finansach osobistych, o zarządzaniu finansami osobistymi i o różnych aspektach, na które należy zwrócić uwagę, żeby to zarządzanie było, no takie powiedzmy, najlepsze z możliwych i żeby mieć najlepsze efekty. I dzisiejszym tematem jest tak zwany kolejny grzech finansowy pod tytułem Masz złą zdolność finansową, czyli masz kiepską zdolność finansową, a ona wynika, bo zdolność była omawiana poprzednim razem, wynika z takiego faktu jak wartość netto. Czyli jak się przekłada Twoja wartość netto na Twoje zarządzanie finansami i na to, jak te finanse są postrzegane. No i teraz pierwsze pytanie jest takie, co to jest ta wartość netto? Ci wszyscy, którzy zajmują się finansami, wiedzą, że wartość netto należy wyliczać zawsze, ale zacznijmy od czegoś, co pewnie wszyscy już widzieli, słyszeli, a przynajmniej, jak to się tak mówi, obiło się o uszy. Otóż bardzo często, kiedy wymienia się jakichś aktorów, hollywoodzkich zwłaszcza, to się mówi o wartości netto, że jego majątek wynosi tyle i tyle, tam tyle i tyle, najczęściej liczony w dziesiątkach, czasami w setkach milionów dolarów. W przypadku muzyków nawet mogą być to miliardy, tak jak u Paula McCartneya. No ale generalnie z czego to wynika? To jest po prostu wartość nagromadzonego majątku. No i teraz, jeżeli się mówi o wartości nagromadzonego majątku, to trzeba zwrócić uwagę na jedną szalenie istotną rzecz, a mianowicie jak ten majątek został sfinansowany. Czy on jest finansowany kapitałem własnym, czy on jest finansowany kapitałem obcym. Jeżeli jest finansowany kapitałem własnym, to cała sytuacja jest czysta, łatwa, prosta, zrozumiała i nie ma żadnych problemów z tym, żeby wytłumaczyć sobie wartość netto. No ale jeżeli mamy teraz mieć jakąś wartość z tego, o czym tu mówimy, to zróbmy przykład finansowy. Wyobraźmy sobie, że twoja wartość netto, czyli twój majątek, to jest milion, tak? Milion złotych. Ale w skład tej wartości netto wchodzi na przykład mieszkanie, które kupiłeś za 950 tysięcy złotych. I to jest wartość kredytu, który spokojnie spłacasz, prawda? Spokojnie sobie ten kredyt spłacasz jakąś tam ratą, powiedzmy 5, 6, 7 tysięcy złotych, zależy od oprocentowania, czasem więcej, czasem mniej, zależy też od długości kredytu, ale będzie to kilka tysięcy złotych, więc jak zarabiasz kilkanaście tysięcy złotych miesięcznie, 5 na przykład średnich krajowych, 4 średnie krajowe albo więcej, no to spokojnie cię na to stać. No i teraz wyceniamy twój majątek na milion.
No ale jeżeli to finansowanie obcym kapitałem to jest te 950 tysięcy, to tak naprawdę od wartości całości trzeba odjąć ten dług, bo wartość netto to jest różnica pomiędzy wszystkim tym, co zgromadziłeś, a wszystkimi zobowiązaniami, które masz. W tym przykładzie, w tym przypadku byłoby tak, że z całości majątku, który wynosi 1 000 000 złotych, tak naprawdę zostaje 50 tysięcy. Oczywiście jest to założenie takie, że musisz na przykład taką nieruchomość sprzedać, oddać do banku to, co należy, czyli zwrócić resztę kredytu, on już pewnie w jakiejś tam części jest spłacony i ta różnica, która zostanie, to będzie ten twój prawdziwy majątek. Więc jeżeli teraz by się okazało, że takie mieszkanie nie sprzedasz za 950 tysięcy, tylko na przykład za 900, no to, a kredytu masz 950, no to jest pytanie, skąd te pieniądze masz wziąć. Jeżeli na przykład na koncie masz 50 tysięcy, czyli masz mieszkanie wartości 950 tysięcy, 50 tysięcy na koncie, no i teraz twój majątek wynosi milion. No i teraz trzeba policzyć rzeczywiście, jak to będzie funkcjonować. Sprzedajesz mieszkanie za 900 tysięcy, do banku musisz oddać 950, więc likwidujesz to, co masz na koncie i twój majątek wynosi 0. I to jest ten problem związany z wartością netto, że trzeba policzyć dokładnie różnicę pomiędzy tym, co się posiada, a sposobem finansowania, czyli wszystkimi zobowiązaniami. Dlatego ja też, kiedy mówimy o majątku, rozróżniam dwie wartości. Mówię o majątku brutto, biernym i o majątku netto, tak zwanym aktywnym. Różnica jest taka, że majątek bierny, czyli ten taki właśnie jak ta nieruchomość, to jest coś, co wchodzi w masę majątku, ale tak naprawdę nie masz z tego żadnej korzyści. To jest tak jakby powiedzieć w ten sposób, że masz powiedzmy w piwnicy walizkę, w której jest sztabka złota warta 500 tysięcy, czy tam kilka sztabek złota wartych 500 tysięcy. No to fajnie, możesz to sobie wliczać do majątku, ale tak naprawdę dopiero wtedy, kiedy się tego złota pozbędziesz, kiedy je sprzedasz, kiedy zmonetaryzujesz ten swój skarb, można mówić tutaj o jakichś konkretnych korzyściach. Oczywiście lepiej mieć sztabkę złota niż jej nie mieć, ale twój majątek netto, ten aktywny, to tak naprawdę gotówka, którą możesz obracać lub masz szybki dostęp do niej. To może być oczywiście lokata, to mogą być pieniądze w sejfie, co w sumie jest najgorszym rozwiązaniem z powodu dosyć wysokiej inflacji, bo to, co wkładasz do sejfu, traci w ciągu miesiąca na wartości. No bo tak dla prostego przykładu, żeby to łatwo policzyć, jeżeli inflacja jest 12% rocznie, na szczęście takiej już nie ma, to miesięcznie twoje pieniądze tracą 1% na wartości. Jeżeli jest 6% inflacji, to tracą 0,5%, a teraz jest w granicach 4, no to tam będzie 0,30 ileś setnych w ciągu miesiąca procenta, tyle twoje pieniądze tracą na wartości. No i dlatego w sejfie nie warto ich trzymać, ale jeżeli masz jakąś lokatę bankową, no to ta lokata oczywiście w zależności od tego, jak jest skonstruowany dostęp do tych pieniędzy, pozwala ci liczyć, że te pieniądze masz. Być może jeżeli zerwiesz lokatę, stracisz oprocentowanie, no ale dostęp do pieniędzy masz. Lepszym rozwiązaniem jest oczywiście trzymanie tych pieniędzy w funduszu inwestycyjnym, bo tutaj procedura monetaryzowania jest trochę szybsza, bo jeżeli nawet wyprzedajesz część tych swoich jednostek, no to tam z reguły w obrębie tygodnia powinieneś dostać wypłatę, chyba żeby się wydarzyły jakieś bardzo skomplikowane działania, które generalnie rzadko kiedy się zdarzają. Jak do tej pory nie było takiej sytuacji, żeby fundusz inwestycyjny otwarty jakiś powiedział, że nie będzie wypłacał pieniędzy z tego powodu, że coś się wydarzyło nie tak i dlatego jest blokada. Oczywiście fundusze gwarancyjne mówią o kwotach, które państwo ci musi oddać, ale jak się przypatrzysz tym gwarancjom, to to nie jest tak, że gwarancję dostajesz od razu wyłożoną na stół, tylko państwo musi ci to zwrócić tam w ciągu kilku lat, w takich, a nie innych transzach, więc to wcale nie jest takie proste i łatwe, jakby nam się wydawało. Summa summarum, żeby obliczyć swoją wartość netto, a brak wartości netto jest grzechem finansowym. Jeszcze raz to podkreślę, musisz dbać o wartość netto. Jak to oczywiście najczęściej na stronach anglojęzycznych, jak sobie wpiszesz takie pojęcie jak wartość netto do przeglądarek, no to znajdziesz strony, w których są informacje, że o wartość netto należy dbać, należy ją w dużej mierze za każdym razem doglądać, szacować i przyglądać się temu. No i teraz znowu, co jest istotne i ważne, wartość netto musi być ujęta nie synchronicznie, tylko diachronicznie, czyli w perspektywie czasowej. Wyobraźmy sobie, że masz wartość netto milion. Już nieważne jaka jest struktura kapitału, niech tam będzie mieszkanie za 400 tysięcy, a reszta to jest twój majątek, 600 tysięcy masz w akcjach, obligacjach, w funduszach inwestycyjnych, na kontach. No to pytanie jest takie, czy to jest dobrze, czy to jest źle? Trudno na to odpowiedzieć, jeżeli się nie patrzy z perspektywy czasowej. Jeżeli w tym roku masz milion wartości, a w ubiegłym miałeś pół miliona, a jeszcze 2 lata temu było to 100 tysięcy, no to wyraźnie twoja wartość netto rośnie. Czyli można powiedzieć, że wszystko jest w najlepszym porządku. Ale jeżeli można powiedzieć, jest odwrotnie, czyli na przykład twoja wartość netto jest milion, rok temu było 3 miliony, 2 lata temu było 5, 3 lata temu było 7, no to widzimy wyraźny zjazd, czyli twoja wartość netto w tym ujęciu czasowym maleje i to jest wskazówka tego, że nie dbasz o wartość netto, że są jakieś działania, które wyczerpują twój kapitał. No i dlatego posiadanie właściwej wartości netto jest ważnym elementem twojego zarządzania i stanu finansów i musisz o tym myśleć, musisz jej doglądać, musisz pamiętać i to jest to coś, co powinno się mieć zawsze w głowie. Nad wartością netto trzeba zawsze się pochylać, na nią chuchać, na nią dmuchać, Przyglądać się jej i operować tą wartością netto w odpowiedni sposób. I oczywiście ciągle patrzeć w tym ujęciu czasowym, no bo ona musi z biegiem czasu narastać, czyli im więcej czasu mija, tym bardziej ta twoja wartość netto musi rosnąć. Jeżeli ona nie rośnie, tylko stoi w miejscu, jak stoi w miejscu, to jeszcze pół biedy, ale jak zaczyna spadać, to znaczy, że są niepokojące działania i trzeba poddać analizie wszystko to, co zrobiłeś. Dlatego wartość netto jest jednym ze wskaźników, który jest istotny i brak tej wartości netto, zbyt niska albo czasami zerowa, już nie mówię o ujemnej, jest absolutnym grzechem finansowym. O tym trzeba wiedzieć, o tym trzeba pamiętać, to jest to istotne i ważne. Ponieważ moje 600 sekund o finansach już minęło, no to włączam końcówkę programu i do zobaczenia jutro.